Przełęcz Trzech Dolin, 810 metrów. Schronisko jest położone na wysokości 805 metrów. Tak, i to mnie interesuje. Właśnie tu idę. JEDLINA-ZDRÓJ, PKP, 2,5 godziny. Po drodze skalna brama oraz ruiny zamku Rogowiec. Bardzo ciekawe miejsca. Tam sobie zszedłem z asfaltu. Tam jest Andrzejówka i WALIGÓRA nad nią. I teraz tak sobie właśnie idę w polu. Tu mnie szlak prowadzi. Słońce już od rana świeci w pełni. A tu ma swoje schronisko pająk. Serdecznie witam na szlaku w dniu siódmym na GSS, czyli głównym szlaku sudeckim. A tu mamy jakąś wiatkę przy drodze, przy szlaku. Aha, a więc taka sama jak na Lesistej Wielkiej. Tam, gdzie pokazywałem wczoraj.
Tak sobie stamtąd idę i nagle zostałem zaskoczony przez szczyt Turzyna. 895 metrów nad poziomem morza. Teraz tam. Przy szlaku kawałeczek nie takiej wychodni skalnej. Jest piękny widok. Piękny punkt widokowy. Prawdopodobnie widać tutaj szczyt Borowej Góry, ale nie jestem pewny. Na dole krówki się pasą na łące różnej maści. Brązowe, czarne, białe. I oto przy drodze rozległy widok. Choć trochę zasłonięty przez te krzaki buczyny. A tu jodełki. Oczywiście z iglastych najczęściej spotykane w górach. A przynajmniej tutaj na moim szlaku. Czyżby to była skalna brama? No chyba nie. A tam dalej jest jakaś tablica. Zobaczymy, jak się zbliżę. Gdzie te drzewo zapuściło korzenie? Między tymi skałami. Klon jawor. A tak. Tu jest skalna brama. Widać skały z dwóch stron. O właśnie. Tu i tu. Tablica pamiątkowa z napisem tym, co na zawsze odeszli i tym, co przyjdą po nas. Wałbrzyscy wędrowcy 2004. 20 lat temu.
Fajne są takie tablice, fajne są takie napisy. A tam dalej będzie podejście do ruin zamku Rogowiec. I będzie też punkt widokowy przy ruinach. Więc gdzieś tam. Jak mogę tu przeczytać o tym zamku, to jest to średniowieczny zamek, oczywiście ruiny, uważany za najwyżej położony tego typu obiekt w Polsce. Zatem ruszamy na Rogowiec. A po drodze punkt widokowy. Szlak czerwony idzie tutaj dołem, także trochę tak obchodzi zamek Rogowiec, który jest tam. Dlatego sobie zejdę ze szlaku, aby dojść do tych ruin, a później wrócę na szlak. Dużo tutaj jaworu rośnie. Tam ruiny są jeszcze wyżej. Rzeczywiście fajne miejsce na zamek. No i coś widać. Tak. Takie to ruiny.
Zamek Rogowiec powstał w końcu XIII wieku na polecenie księcia Bolka I Świdnickiego. Został zbudowany jako jedno z ogniw łańcucha umocnień wzdłuż granicy czeskiej.
Piękne widoki. Piękna stromizna. No trudno było taki zamek zdobyć. Niesamowicie stromo. Niesamowicie. Niesamowicie. O, co my tu mamy? Wejście do lochów. Halo? Nikogo nie ma. Coś niesamowitego. Zejdę kawałek niżej, żeby pokazać, jak te drzewa rosną. Jeszcze trochę i koronami dotykałoby ziemi. Tak to wygląda.
Tak dobrze położony zamek jednak długo nie stał. Zamek został zdobyty w 1482 roku przez wojska Macieja Korwina, a więc króla Węgier, Chorwacji oraz Czech. Ale wojska dowodzone były przez Georga von Steina. Wojska nie tylko zdobyły warownię, ale również zniszczyły ją tak, że z ruin nie podniosła się nigdy, aż do dnia dzisiejszego.
Rogowiec. Tak jest napisane na tej tabliczce.
Jestem na ruinach. No, jest tu stromo. A tam widać jeszcze tą kopalnię Melafiru. Dużo z tego zamku nie zostało. Jest to niezwykle ciekawe miejsce z pięknymi widokami. Idę dalej szlakiem czerwonym. I tak schodząc z Rogowca wspomnę jeszcze o kondycji. Idę siódmy dzień, ale czuję, że mógłbym iść jeszcze dalej. Nie wiem ile dni, ale nie czuję się na tyle zmęczony. Wręcz odwrotnie, wręcz czuję się raczej wypoczęty tym chodzeniem. Organizm dostosowuje się do takiego wysiłku. Po jakimś czasie nawet jest łatwiej niż na samym początku, kiedy wydawałoby się, jest najwięcej sił. Ale nie, właśnie organizm się stopniowo przestawia i coraz fajniej się idzie.
No jest to mój rekord, w sumie siódmy dzień, jeszcze tyle dni nie szedłem jednym ciągiem. Do tej pory były to 4 dni zazwyczaj. Jak pięknie ta droga sobie tu idzie, przecinając jakby to zbocze. Zapewne kiedyś tą drogę zrobiono, natomiast wszędzie tu jest stromizna. Inna, myślę, że ciekawa rzecz to po 7 dniach nie mam jeszcze odcisków na stopach. Żadnych odcisków. A jest to możliwe iść tak długo bez odcisków, bez pęcherzy i tak dalej, dzięki zastosowaniu skarpet pięciopalczastych. Oprócz tego na te skarpety nakładam jeszcze drugą warstwę normalnych skarpet, ale takich trekkingowych, takich pogrubionych miejscami. I to powoduje, że może wydaje się ciepło trochę w stopę, ale nie mam żadnych odcisków. Mało tego, nawet buty, moje buty nie są jeszcze przepocone. Cudowna cisza. Stamtąd idę jeszcze około 2,5 kilometra do mety dzisiejszego etapu, dzisiejszego dnia, a więc do stacji JEDLINA-ZDRÓJ. No i za chwilę kawałeczek będę musiał iść asfaltem. Trochę ocieram się, są zabudowania, ocieram się o miejscowość o nazwie Grzmiąca przy szlaku. Od asfaltu w Grzmiącej mocne podejście.
A teraz najbliższy cel to przełęcz pod Wawrzyniakiem. Cały czas pod górkę. A tam widać prawdopodobnie ruiny zamku Rogowiec. Tak, to jest przełęcz pod Wawrzyniakiem, 568 metrów. Do pociągu w Jedlinie Zdrój 20 minut. Czyli tam. Tak, widać, że to jest taka przełęcz między górami. Stromych podejść i wejść tutaj z pewnością nie brakuje. Szlak sobie idzie tu, tam później wchodzi na tą drogę, idzie dalej i później tam. Tu sobie zszedłem na chwilę ze szlaku, bo wiem, że jest bardzo ciekawe miejsce, a mianowicie tunel kolejowy. Oczywiście nieczynny. Tak. Kiedyś tam byłem. Na drugą stronę da się przejść. Chyba jeszcze. Ale jest na tyle długi, że stąd nie widać tego światełka w tunelu, tej drugiej strony wylotu. Są jeszcze stare podkłady kolejowe. Tu stoję też na takim starym moście. I tu już właśnie widać kolej. Tu już są czynne tory. Tutaj już kolej jeździ. Mój pociąg też tędy przyjedzie. I tu sobie właśnie jedzie przez drugi tunel. Ciekawe to wygląda. Odbija się światło od torów. O, i nawet widać drugą stronę. A ja wracam na szlak, który doprowadzi mnie właśnie gdzieś tam. Tam już jest stacja.
Może już ostatnie podejście. A oto i stacyjka Jedlina-Zdrój. I tak podsumowując trasę do tego momentu, kiedy tutaj opuszczę szlak przy stacji Jedlina-Zdrój, będę na 144 kilometrze szlaku GSS. No ale przeszedłem w ciągu tych 7 dni oczywiście więcej. Dochodzenie do kwater, błądzenie i tak dalej. Myślę, że nawet może 20 kilometrów jeszcze by trzeba do tego dołożyć. No a więc jakieś 160, 160 parę kilometrów mi się uzbierało na tej 7-dniowej wyprawie. Piękna stacyjka Jedlina-Zdrój. Tu czerwony szlak skręca i tam już nie pójdę tym razem. Miejsce nazywa się Rozdroże przy stacji Jedlina-Zdrój. I w tym miejscu kończę swoją 7-dniową wyprawę po GSS. Przeszedłem 1/3 całego szlaku i mam nadzieję, że wrócę na kolejne części. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia na innych szlakach.